Dużo dzieci lubi grać w piłkę i chciałoby zostać piłkarzami. Część z nich trafi do klubu lub do profesjonalnej akademii i będzie miała na to spore szanse. Jednak część nie będzie miała takiej możliwości i mimo szczerych chęci i talentu nie będzie się rozwijać w odpowiednim tempie. Pozostanie w tyle. I właśnie dla takich osób powstały Piłkarskie Lekcje. Piłkarskie Lekcje są platformą, na której znajdziemy poradniki i przyjazne ćwiczenia z piłką, które każdy młody piłkarz może wykonywać samodzielnie w wolnym czasie. Na piłkarskich lekcjach nauczymy się podstawowej kontroli piłki, dryblingu, zwodów i poznamy różne rodzaje strzałów. Co ciekawe, ćwiczenia możemy wykonywać na boisku, w parku, a niektóre nawet w domu. To sprawia, że dzieci, które lubią grać w piłkę, mogą każdego dnia poprawiać swoje umiejętności i rozwijać swoją pasję. Piłkarskie lekcje można oglądać spokojnie w domu, na komputerze albo wziąć je ze sobą na boisko w telefonie i wykonać własny trening. W ten sposób, trenując sumiennie, ale i z przyjemnością, za jakiś czas może się okazać, że taki młody piłkarz zacznie się wyróżniać umiejętnościami technicznymi wśród rówieśników. Wystarczy tylko pokazać, jak trenować i połączyć naukę z przyjemnością. Do zobaczenia na piłkarskie lekcje kropka p l.